Hejka, ogólnie chcę wam, ym, chcę otworzyć jakby nowego L P S-a y, z nowej serii. I no, tutaj pokazuję, jakie można trafić. Troszkę mi się tutaj popsuło, ale no. Chciałabym bardzo tą pandę, tego pieska, tego pieska, tego kotka, tą pandę, krówkę, króliczka. Nie chcę tych wszystkich, które nie wymieniam. Chcę koalę, chcę tego wilczka, tego kotka i tego jamnika najbardziej chcę. No dobra. Mm. Bo ja ogólnie chciałam to otworzyć wcześniej, ale nie umiem po prostu tego otworzyć. No, sami widzicie. O! Też jakoś wyszło, dobra. Wy pierwsi zobaczycie, ja się odwrócę. Bo... Bo tak. Oj. Dobra, muszę się odwrócić. Taki o. Ej, bo to ma dziwny, taki dziwny kształt trochę. Nie tak to ma być. A to miał być chyba jeszcze dodatek. Dobra. Mm. Taki dodatek. Nie wiem, co to jest. Taki o. Dobra, patrzę. Oh my god, co to jest? Go nie chciałam. Nie chciałam go, taka karteczka. No tak. Tak to wygląda. No, git jest, ale no, nie chciałam go mega. Ale no. Tu ogólnie jest jeszcze taka lista, gdzie mm, jak jakby są i no tu jest ten piesek i właśnie ja go chcę. Tu jest konik taki żółty, fajny, złota panda, to chcę, chcę tą alpakę. Tego misia, tego kotka, chcę też to coś, tego kotka, tego koalę. No, tu też z drugiej strony jest. I chcę właśnie tego pieska. Sorry, że tutaj tak, tak jakby, no, tak krzywo jest, ale no, tak wyszło. Chcę tego pieska, tego kotka, tą mućkę, tego wilczka, tego kotka, yy, tego pieska, tą pandę, tego kotka, tą, tą, tą owieczkę, tego króliczka, tego kotka, tego, pie, tego pieska, tego pieska i tego chyba szynszyla. No, bajo.